No dzień dobry bardzo. Witam Was w pogaduchach 3, czyli trzeciej serii pogaduch z Wikingiem. Jak wiecie, słoneczko pięknie świeci. Deszcze minęły, mam nadzieję, bo na obóz trzeba wracać i robić głupoty. Jest masę pomysłów, więc tylko je wykonać. Ale cóż, nie o tym dzisiaj chciałem. Dzisiaj chciałem powiedzieć o tym, jak to gospodarka wraca na tory, jak to ludzie przestają się bać wirusa i jak to niektórym odpierdziela jak zwykle. Zacznijmy od gospodarki. No, widać odmrożenie. Drodzy Państwo, widać, że wracamy do normy. A po czym tak śmiem twierdzić? Po ruchu na ulicy. Wiecie, no, ja do Częstochowy dojeżdżam codziennie i tutaj mam 2, 3, 3 miejsca takie, gdzie zawsze się korkowało. Na różnych zjazdach, na przykład z A4 czy innymi większymi trasami, tak? Tam zawsze na ślimakach się robiły jakieś zatwardzenia. I powiem Wam, że do dzisiaj nie było nic. Człowiek przejeżdżał i jest. Dzisiaj trzeba było przyhamować. Może to nie było, drodzy Państwo... Czekajcie, o. Może to nie było klasy tej, że to z korek i stoimy, ale na pewno było przyhamowanie. A to mówi, że jest więcej aut na drogach. A jak więcej aut, to znaczy więcej ludzi. No i analogicznie nas dalej. Wracamy do normy. Hurra! Jeszcze gdyby tylko nam kagańce zdjęli, byłoby fajnie, nie? Też mnie wkurzają te kagańce. Nie lubię ich. Ale cóż, takie zasady trzeba się dostosować i koniec z tym tematem. Co do wariatów, którym jeszcze odwala, bo słuchajcie, muszę jechać nad morze. I wybieram się tam w najbliższym czasie, tak? I szukam noclegu. Znaczy znalazłem, to nie dochodzi. Ale spotkałem się ze stwierdzeniem: o, proszę Państwa, wy ze Śląska. Śląsk jest teraz niebezpieczny, to ja nie bardzo. Ja mówię, jak Śląsk niebezpieczny? Co ty pitolisz? W kopalni zapali górników, <laughs> zapali. Górnikom wykazało, no to się dużo przypadków zrobiło, no ale jak Śląsk niebezpieczny? Ach, te kuźwa media, nie? I potem mi takie głupie gadanie. Czekajcie, bo coś mi ta kamera wariuje. Czekajcie. O. Brawo, Simo. I co? I słyszałem, że Śląsk jest niebezpieczny, więc on tak nie bardzo. Ale pan musi zastanowić to. I przedzwoniłem ileś tych miejsc nad morzem, żeby wynająć kwaterę. Ja chyba czegoś nie rozumiem, albo oni cały czas są przed sezonem, bo wiele z tych miejsc jest pozamykanych. I jeszcze nie przyjmują gości, najwcześniej z końcem czerwca. Czyli co mam rozumieć, że ich kwarantanna nie objęła? W sumie nie odczuli jej, bo i tak byli zamknięci?
Więc ja się pytam, o co chodzi z tą turystyką. Ale oczywiście znajdują się normalni. Znalazłem panią, która wynajęła mi kwaterę. I powiem wam szczerze, że podejście jak najbardziej właściwe. Zależy na kliencie. Chcę wynająć tę kwaterę i dogadujemy się normalnie. Dobra, zobaczymy, co będzie. W każdym razie w najbliższych tygodniach, bo to nie jadę jutro, czy spodziewacie się jakiejś relacji z zachodniopomorskiego? Czy drogi Wikingu do Ciebie przyjadę, nie wiem, ale zobaczymy, jak to wszystko się poukłada. Na pewno w tamtym roku nie będę się włóczył, na pewno przez weekend, bo muszę załatwić inną rzecz tym. I zobaczymy, jak wyjdzie. <clears throat> I cóż, ja chyba tyle z marudzenia mam do Was, nie? No. A, w sklepach. To właśnie, w sklepach jeszcze. Wiecie, wszyscy napieprzają mnie o dystans, zachowaj panie dystans i tak dalej. A to jak zwykle jest jeden, drugi, 15, który mi kuźwa na plecy włazi. Z jednej strony, wiecie, no mi to nie przeszkadza, no bo jak, nie? Z drugiej strony, no nasze kaganiec, bo trzeba, tak? To i tych metry trzeba zachować. Czy to ma sens? To jest inna rozmowa. Czy to powinno być tak? Nie wiem, żaden ze mnie epidemiolog i nie chcę się wypowiadać w tym temacie, ale wkurza mnie już ta cała epidemia. No ale oczywiście nie znam, wiecie. Notabene, wczoraj był Dzień Matki. Złożycie życzenia? Mam nadzieję, jak ja wam przypominam. Chociaż media wszędzie buzowały, nie? Pamiętajcie, matka ma się tylko jedną. I tyle w tym temacie. Choć nie. Moja małżonka od 2 lat jest, ponad 2 lat też jest matką, więc obchodziła swoje drugie święto matki. Wiecie, Maja przygotowała się tam i oczywiście i tak dalej. No, ale powiem wam, że naprawdę fajne są takie święta. W sumie to je lubię. Wiecie, no, jednak można jakoś tam pokazać, że się ludziach pamięta. Chociaż lepiej odbierać od nich telefony wcześniej, a nie tylko od okazji. To są mądre słowa, które powiedział jeden z youtuberów. Jak oglądacie, to wiecie, o kim mówię. A cóż, ja wam życzę miłego dnia. Ja lecę do roboty. Właśnie, standardowo mniej kija, wiecie gdzie? A jak nie macie, to dystansu więcej. I radości z tego życia. Niech wam będzie. Słońce jest, to się cieszmy. Dobra, ja wam dziękuję za uwagę. Do następnego. Nie zapomnijcie tam o subach, lajkach. I jakby ktoś chciał na Patronite mnie wesprzeć. Nie pogardzę. Na razie ludzie. Hej.